Serdecznie. Szanowni Państwo, no, rozmowa przybrała na to, naprawdę wymiar walki takiej wojny politycznej, a zapomina się o tych naj, najważniejszych ofiarach, czyli dzieciach i ich rodzicach, czyli no, nas konkretnie. I teraz y, wobec tego mam pytanie do pani minister, bo skoro chcecie to wydać w formie rozporządzenia, widzicie taki opór, czy nie można po prostu wydać tego w formie zaleceń? Byłoby to o wiele bardziej skuteczne i może mniej kontrowersyjne. W rozmowie z jedną z wicedyrektor prywatnych szkół już słyszę głosy, że może wywiesimy banery, tutaj zadajemy prace domowe, to zachęci wielu rodziców do przejścia do nas, do prywatnej szkoły. W rozmowie z redaktorem Rymanowskim pani minister Nowacka powiedziała, że projekt ma spowodować, że dzieci będą spędzać więcej czasu z rodzicami. Pani minister, czy naprawdę w to wierzycie? Czy, czy wierzycie, czy nas jako społeczeństwo stać na taki eksperyment? Z drugiej strony odchudzacie program nauczania. Czy jest to dobry kierunek? Bo w mojej ocenie nie. No i ostatnie pytanie. Jak na to wszystko mamy my jako rodzice, jako obywatele polscy zarobić? Mój Wawer przeznacza, w budżecie ma czterysta osiemdziesiąt milionów rocznie. dwieście pięćdziesiąt cztery miliony idzie na oświatę. Widać, że jest za duża dysproporcja między wydatkowaniem finans- subwencji oświatowej na nauczycieli w stosunku na przykład do takich grup jak emeryci. Może warto uruchomić Najwyższą Izbę Kontroli i sprawdzić wydawanie tych środków finansowych na nauczycieli, bo może jest po prostu tego zbyt dużo w takich dzielnicach. Nie wszystkie obietnice wyborcze trzeba wypełnić, a na pewno nie wszystkie warto. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Myślę, że przede wszystkim trzeba patrzeć na dobro dziecka, a Najwyższa Izba Kontroli kontroluje wydatkowanie budżetu państwa, a nie prywatnych pieniędzy, więc tutaj na pewno, na pewno działa zgodnie z prawem.